Czy naprawdę istniał rycerz, który nigdy nie złamał danego słowa? W tym filmie dzieciństwo Zawiszy Czarnego, jego droga do sławy, turnieje, Grunwald, wielka polityka i ostatnia bitwa nad Dunajem. Oto cała historia. Zapraszam. Rok 1428. Nad Dunajem unosi się zapach prochu, krzyki rannych i trzask płonących machin oblężniczych. Armia chrześcijańska w popłochu wycofuje się spod murów tureckiej twierdzy Golubac. Łodzie przeładowane ludźmi odbijają w stronę bezpiecznego brzegu, a on zostaje. Mógł uciec, mógł ocalić życie, ale wolał umrzeć, niż złamać dane słowo. Tak kończy życie Zawisza Czarny, rycerz, którego imię w całej Europie stało się synonimem honoru. Ale żeby zrozumieć, dlaczego pozostał w tym miejscu, musimy cofnąć się prawie 60 lat wstecz. Około roku 1379 w niewielkim Garbowie na ziemi sandomierskiej rodzi się chłopiec, któremu dane będzie stać się najwierniejszym symbolem rycerskiego honoru w całej Europie. Jego ojciec, Mikołaj z Garbowa, kasztelan konarski sieradzki, był człowiekiem znanym z odwagi i pozycji wśród polskiej szlachty. Matka, Dorota, pochodziła z rodu, który umiał dbać o dobre imię i tradycje. Herb rodziny, Sulima, już wtedy budził szacunek i oznaczał, że młody Zawisza wychowa się w świecie, gdzie słowo i honor znaczą więcej niż życie. Dzieciństwo spędza wśród codziennych obowiązków rycerskiego dworu. Od świtu słychać tu stukot młotów w kuźni, rżenie koni i brzęk ostrzonej stali. Młody Zawisza obserwuje, jak ojciec szykuje się do wypraw, jak matka dogląda majątku, a bracia Jan zwany Farurejem i Piotr Kruczek uczą się z nim jazdy konnej i strzelania z łuku. To nie była sielanka. Każdy dzień przygotowywał go do życia, w którym miecz będzie tak samo potrzebny jak dobre imię. Oprócz sztuki walki poznaje łacinę, język dyplomacji oraz zasady, według których rycerz ma żyć: odwaga, lojalność, dotrzymywanie słowa. Nikt wtedy nie przypuszczał, że ten chłopak ze wsi Garbów stanie się rycerzem, o którym będą pisać kroniki od Krakowa po Konstantynopol. Ale fundament został położony. Dom rodzinny, ród Sulima i wychowanie w cieniu miecza. Pod koniec lat 80. XIV wieku Zawisza ma już około 10 lat. Jego dzieciństwo powoli ustępuje miejsca obowiązkom młodego rycerza. To czas, kiedy zaczyna towarzyszyć ojcu i starszym braciom w wyprawach, polowaniach i zjazdach rycerskich. Około 1390 roku ojciec wysyła go na dwór jednego z możnych protektorów rodu Sulima. Tak wyglądała droga niemal każdego rycerza. By zdobyć doświadczenie, trzeba było służyć u boku starszych, brać udział w ich wyprawach, a przy okazji budować sieć sojuszy. W tych latach młody rycerz po raz pierwszy widzi prawdziwe turnieje. Nie te zabawy z drewnianymi mieczami w Garbowie, ale zbrojne zmagania, w których stawką bywały nie tylko pieniądze, lecz i honor.
Zaczyna ćwiczyć walkę w pełnej zbroi, szarże kopią i pojedynki na miecze. Rok 1396. Europa żyje wieścią o wielkiej wyprawie przeciw Turkom. Zawisza, choć wciąż młody, ma okazję towarzyszyć starszym rycerzom w przygotowaniach. To wtedy zaczyna rozumieć, że świat nie kończy się na ziemi sandomierskiej, a rycerski obowiązek może zaprowadzić go daleko od domu. Pod koniec tej dekady wraca do Polski już jako doświadczony giermek, gotowy, by samodzielnie walczyć i reprezentować ród Sulima. Przed nim miały nadejść lata, w których jego imię zacznie trafiać do kronik. Początek XV wieku. Zawisza Czarny ma około 21 lat. Polska pod rządami Władysława Jagiełły rośnie w siłę, a młody rycerz z Garbowa szuka okazji, by udowodnić swoją wartość. W tym czasie zdobywa pierwsze poważne doświadczenia bojowe, ale to nie wojna, a turnieje staną się jego trampoliną do sławy. W 1401 roku bierze udział w jednym z najbardziej prestiżowych turniejów w Pradze. Jego przeciwnikami są najlepsi rycerze Czech, Węgier i Niemiec. Legenda głosi, że na jednym z turniejów Zawisza postawił na szali cały swój majątek. Jedno potknięcie mogło pozbawić go wszystkiego, ale zamiast upaść, zwyciężył i to w sposób, który zamilkł tłum, a jego imię rozniosło się po całej Europie. Dzięki tym zwycięstwom zyskał coś cenniejszego niż złoto – reputację rycerza, którego nie da się złamać. Od tej pory zapraszano go na kolejne turnieje w Czechach, na Węgrzech, w Niemczech i Italii. Ale nie samymi turniejami żyło rycerstwo. Pod koniec tej dekady rosną napięcia z zakonem krzyżackim. Zawisza, już znany z odwagi i lojalności, zaczyna być coraz częściej w orbicie króla Jagiełły. Przyjdzie czas, gdy ich drogi skrzyżują się na polach jednej z największych bitew średniowiecznej Europy. Początek drugiej dekady XV wieku. Krzyżacy umacniają swoje zamki, Polska i Litwa szykują się na wojnę, której uniknąć się już nie da. Zawisza Czarny, sławny z turniejów w całej Europie, staje się jednym z tych, których król Władysław Jagiełło chce mieć u swego boku. Rok 1410. Wojska polsko-litewskie ruszają na północ. Zawisza walczy pod chorągwią ziemi sandomierskiej, czarny jak noc koń, czarna zbroja, czarny pióropusz na hełmie. Widok, który zapadał w pamięć zarówno sprzymierzeńcom, jak i wrogom. Wojna zbliża się nieuchronnie. Wiosną 1410 roku król wzywa rycerstwo do zbrojnego pochodu. 15 lipca. Pole pod wsią Grunwald. Słońce w zenicie. Kurhany będą tu rosły przez wiele dni. Zawisza walczy w pierwszej linii. Jego kopia łamie się na pancerzu wroga, a miecz siecze w ciasnym tłumie. Kroniki milczą o szczegółach jego roli, ale jedno jest pewne. Chorągiew sandomierska wytrwała do końca, a Zawisza wyszedł z tej bitwy z honorem. Było to największe zwycięstwo, jakie widział w swoim życiu, ale nie ostatnie pole chwały.
Bitwa się skończyła, ale wojna jeszcze nie. Jeszcze tego samego dnia w obozie polsko-litewskim zwycięzcy rozmawiają z ocalałymi dowódcami krzyżackimi. Wśród nich jest i Zawisza. Jego obecność przy stole rozmów jest znakiem szacunku. Jeden z krzyżackich komturów ma wtedy powiedzieć zdanie, które przetrwa wieki. Zawisza to rycerz, którego lepiej mieć po swojej stronie niż przeciw sobie. To był moment, w którym nawet wróg przyznał, honor i odwaga Zawiszy są ponad wojenną nienawiścią. Następnego dnia wojska ruszyły w kierunku Malborka. Zwycięstwo pod Grunwaldem otworzyło drogę do serca państwa zakonnego. Zawisza, jadąc wśród chorągwi polskich i litewskich, wiedział, że ta kampania może zakończyć wojnę raz na zawsze. Ale pod murami Malborka czekał ich zawód. Potężna twierdza, przygotowana do obrony, nie padła pod pierwszym szturmem. Zawisza, choć walczył w szeregach oblężniczych, widział, jak dni i tygodnie mijają, a mury wciąż stoją. Po oblężeniu Malborka Zawisza nie znika z pola wydarzeń. Rok 1411, pokój toruński. Wojna z zakonem kończy się, ale rycerz z Garbowa wciąż pozostaje w ścisłym otoczeniu króla Władysława Jagiełły. Jego sława rośnie. Po Grunwaldzie znają go nie tylko w Polsce i na Litwie, ale także na dworach Węgier, Czech i Cesarstwa. Dla wielu staje się wzorem rycerskiego ideału, wojownika, dyplomaty i człowieka, który nigdy nie złamał słowa. Lata 1412 do 1414 to czas, gdy Zawisza coraz częściej opuszcza granice Królestwa Polskiego. Jako zaufany wysłannik króla bierze udział w misjach dyplomatycznych. Jedna z nich zaprowadzi go aż do Zygmunta Luksemburskiego, króla Węgier, a później cesarza. Te spotkania otwierają mu drzwi do turniejów i wypraw wojennych, które na zawsze zapiszą jego imię w europejskich kronikach, ale o tym historia dopiero ma się rozegrać. Rok 1414. Sobór w Konstancji. Zawisza Czarny wchodzi do sali obrad w zbroi ukrytej pod płaszczem dworskim. Przybył jako reprezentant króla Władysława Jagiełły i Królestwa Polskiego. To tutaj, w obecności cesarza, książąt i biskupów, będzie bronił dobrego imienia swojego kraju w sporze z Krzyżakami. Krzyżacy oskarżają Polaków o rzekome bezprawie i herezję. Zawisza odpowiada stanowczo. Polska walczyła sprawiedliwie, a zakon sam ma krew na rękach. Jego spokój i odwaga budzą podziw nawet u wrogów. Ale Konstancja to nie tylko dyplomacja. W czasie obrad wybuchają zamieszki związane z procesem Jana Husa. Zawisza, choć nie jest zwolennikiem husytyzmu, opowiada się za uczciwym procesem, a nie samosądem. To postawa, która jeszcze w przyszłości zwiąże go z tym burzliwym ruchem. Sobór trwa latami. Zawisza nie opuszcza roli obrońcy polskiej racji stanu. Rok 1415. Konstancja wciąż obraduje. Przy polskiej delegacji broni sprawy polsko-krzyżackiej. To nie święta wojna, tylko spór o ziemię i polityczne wpływy. Jego nazwisko robi robotę. Nawet wrogowie wiedzą, że nie szasta słowem.
Tego roku zapada wyrok na Jana Husa. Zawisza przypomina o liście żelaznym, o dotrzymaniu słowa. Nie zmieni wyroku, ale zostanie zapamiętany jako ten, który odważył się powiedzieć: to niehonorowe. 1415 lub 16, według przekazów Perpignan. Dwór aragoński, turniej, trybuny pełne możnych. Zawisza staje naprzeciw Jana z Aragonii. Jedno czyste trafienie kopią, rywal leci z siodła. Od tej chwili jego sława nie ma granic. 1417 rok. Starosta kruszwicki. Zaufanie króla zamienia się w urząd, odpowiedzialność i pieczęć. Rycerz od turniejów zostaje też administratorem i robi to bez skandali. 1419. Zawisza jedzie z misją do Zygmunta Luksemburskiego także w sprawach dynastycznych, między innymi wątek Zofii Bawarskiej, i szybko wraca na front polityczny. Wybuchają wojny husyckie. Od teraz będzie częściej w Czechach i na Węgrzech niż w domu. 1420. Starostwo spiskie. Straże graniczne, cła, zamki na kluczowych szlakach, funkcja dla kogoś, komu naprawdę się ufa. Równolegle pierwsze większe wyprawy przeciw husytom u boku Zygmunta. Przełom 1421 i 2 roku. Po klęsce Zygmunta pod Kutną Horą i odwrocie wojsk cesarskich dochodzi do bitwy pod niemieckim Brodem. W zamęcie walki Zawisza dostaje się do niewoli. Ratuje go nie łaska wroga, lecz okup i wkrótce wraca do służby. 1422-26. Zawisza balansuje między zadaniami starościńskimi a wyprawami na południu i w Czechach. Tu rajd, tam poselstwo, tu zbrojna osłona, europejski allrounder, miecz, pieczęć i słowo. 1427 rok, Dunaj. Zwiady, przeprawy, umocnienia. Coraz częściej patrzy się na południowy brzeg, Turcy próbują przekraczać rzekę. Zawisza zna już każdy zakręt nurtu. 1428 Golubac nad Dunajem. Najpierw zawarto krótką ugodę z Turkami, która miała pozwolić wojskom bezpiecznie się przeprawić, ale Turcy złamali słowo i uderzyli podczas odwrotu. W chaosie przeprawy król Zygmunt wysyła łódź po Zawiszę, on zostaje, by osłonić swoich. Jedni mówią, że padł w walce, inni, że wzięty żywcem, ścięty. W jednym wszyscy są zgodni, nie uciekł. Po nim zostało powiedzenie: polegać na kimś jak na Zawiszy. Do dziś to synonim człowieka, który nigdy nie cofa słowa. Poza bitwami i dyplomacją Zawisza miał też życie prywatne. Był mężem i ojcem. Jego żona, Barbara herbu Pilawa, bratanica biskupa Piotra Wysza, wniosła w posagu Rożnów, stąd później rodzina Zawiszy zaczęła być z tym miejscem kojarzona. Mieli czterech synów: Marcina, Stanisława, Jana i Zawiszę Młodszego. Dwaj z nich, Jan i Stanisław, zapiszą się jeszcze w historii, walcząc i ginąc w XV-wiecznych bitwach. Miał dwóch braci, Farureja i Piotra. Razem bronili interesów rodu i wspierali się w sprawach wojny oraz majątku. Rodzina była dla Zawiszy tak samo ważna jak honor. Zawisza posiadał rozległe dobra ziemskie, m.in. Garbów, Rożnów i inne wsie. Był nie tylko wojownikiem, ale też gospodarzem i mecenasem, który potrafił dbać o ziemię i ludzi.
Tak wyglądał Zawisza Czarny nie tylko jako rycerz, ale też jako człowiek. Do dziś jest symbolem odwagi, lojalności i honoru. Przykładem, że można żyć tak, by po wiekach wciąż mówiono jak Zawisza, czyli godnie i bez skazy.